Jeżeli ktoś z Państwa przebył COVID, przebył chorobę, jest ozdrowieńcem i chciałby zostać zdiagnozowany z powodu nagłego niedosłuchu, szumu usznego, zawrotów głowy albo porażenia nerwu twarzowego, które się pojawiło w trakcie albo po chorobie, to jest ważne, w trakcie albo po chorobie. Mamy dla Państwa specjalny numer telefonu, tam czekają nasi eksperci.
Wykonamy badania układu równowagi i oceny narządu słuchu. Jest to procedura zupełnie nieinwazyjna, kierowana do pacjentów w każdym wieku, do dzieci i dorosłych. Procedura jest jednodniowa. Pacjent otrzyma wszystkie konieczne wyniki i zostanie dalej pokierowany na kolejne konsultacje, jeżeli będą konieczne, a także będzie włączone właściwe leczenie.